W godzinach popołudniowych nad wyspą pojawiło się silne tornado, które przeszło przez centralną część Malty, uszkadzając przy tym budynki, zrywając dachy i powalając całe linie energetyczne. Chwilę później wybrzeże zaatakowała wysoka fala, dosłownie przypominająca lokalne tsunami.
Malta położona jest na środku morza, przez co narażona jest na wiele kataklizmów pogodowych, takich jak tornada wodne czy tsunami. Przez lata wielokrotnie dochodziło do podmyć czy powodzi, ale teraz dzieje się naprawdę grubo. Dlatego w dzisiejszym odcinku jesteśmy w opuszczonym mieście, które zostało totalnie zniszczone właśnie przez jedną z tornad, które tutaj panują. A my jesteśmy tutaj dzisiaj dosłownie na chwilę, dzielimy się na trzy drużyny, każdy z nas po jednej i każdy z nas wbija do jednego bloku, żeby zobaczyć, czy uda nam się cokolwiek znaleźć, co zostało po klęsce żywiołowej. Także let's go!
Ogólnie mega się cieszę, że jesteśmy na Malcie i jest bardzo fajnie, ale troszeczkę mnie to przeraża, że tutaj było tornado. Patrzcie, jak ten budynek wygląda. Tu ludzie normalnie żyli, jedli, bawili się. Ogólnie chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. A ty, Konrad, co myślisz?
No troszeczkę cię to przeraża, mnie to mega przeraża, dawaj szybko.
No właśnie. Dobra, ale to widzisz, jakie to są zniszczenia. W sensie to nie mógł być po prostu wietrzyk, tylko to zniszczyło cały budynek.
No nie. Patrz tutaj jak porwał.
No, to przerażające, przerażające. Nigdy nie chciałabym takiego czegoś przeżyć.
Dobra, widzowie, ogólnie to nie jest nasz pierwszy raz, jakby jesteśmy na Malcie w tym miejscu, ponieważ no były odcinki i sytuacje, że musieliśmy już tutaj być, ale pierwszy raz jesteśmy tak na spokojnie, żeby zobaczyć te głazy.
Stary. Obczajcie widzowie, jak wszystko jest rozwalone. Z jaką siłą? Jak to musiało stary cały budynek.
Tak, bo to jakby nie jest taki zwykły urbex, jak widzicie, tu w ogóle nie ma śmieci. To są po prostu gruzy i całe zniszczone miasto.
Dokładnie, to są gruzy. Ale
Jeszcze jacyś ludzie się tutaj ścigają, więc...
randomowo stary nawet takie skały poprzewracało, więc to musiała być jakaś ogromna siła.
Ogólnie, widzowie, jest jedna przypałowa rzecz. Ogólnie to jest ciepła wyspa i tu jest zawsze gorąco, ale dzisiaj wybraliśmy się w taką bardzo dziwną, burzową pogodę i akurat zbadamy tornado.
Jest.
Więc stary, nie wiem, czy to nie jest zbyt przypał, że jesteśmy w miejscu najbardziej narażonym na klęski żywiołowe w złą pogodę.
Stary. Kiedy było to tornado? To raz, a dwa, co ile się powtarza.
Stary, ogólnie tutaj takie rzeczy dzieją się dosyć często, jeśli chodzi o powodzi, takie lekkie jakieś turnania.
Wow, wow, czekaj, jak ty...
Stary, tutaj jest, widzowie...
Ej, czemu nie... Stary, czemu nie mówiłeś o tym, jak wyjeżdżaliśmy na Maltę, że to jest normalka, że są tornada?
Nie, tornada nie są tutaj tak często jak, stary, trzęsienia ziemi.
Man!
Tutaj, widzowie, mogę się pomylić, nie? Ale jest około dwudziestu trzęsień ziemi w skali roku, czyli no tak naprawdę półtora razy na miesiąc, coś takiego, jest tutaj trzęsienie ziemi.
Stary, mogliśmy po prostu zostać w chacie, nakręcić jakiś odcinek w domu. Ale dobra, ale nie
Tak, ale widzowie, wybieramy się w najniebezpieczniejsze miejsce, żeby to zobaczyć. Także wbijamy tam. O kurwa. Ej, ogólnie zerwał się straszny wiatr. Oskar, jesteś? Man, ty jakiś siano?
Ej, Wiktor!
Co jest?
Stary, nie wiem do końca, co to jest, ale tu są stary...
O!
To są łuski!
Stary, to są łuski. Normalnie z broń z karabinu.
Mówiłem, że w tym budynku najbardziej wysuniętym do linii coś będzie, stary. I to jest możliwe, że coś, co no nie wygląda, jakby woda przylała, ale man. Ej, bierzemy jakąś na pamiątkę?
Łuska, stary, ale to mogą być jakieś dowody.
O kurna, to jest stary w czymś uwalone. Dobra, nieważne, ale no mocne. Patrzcie na to, tak to wygląda dosłownie z ostatniego miejsca, ostatniego bloku. Całe osiedle, stary, to jest wielkości Piaseczna. Ej, słyszysz to?
Alarm?
Nie, syrena, syrena.
Syrena jakaś?
Ej, słyszycie to, stary? Ludzie zaczęli normalnie uciekać.
Stary, ja dostałem powiadomienie w... Nie wiem, coś po angielsku. Tornado Storm.
Czekaj, czy ty chcesz powiedzieć, że właśnie jak tu przyszliśmy nagrywać, to przyjdzie tornado? O kur...
Może na dół zejdziemy, może...
Chcesz zobaczyć tu?
Spiżarnia tam jest.
No dobra, to chodźmy.
Vera! Ojej, weź mnie nie strasz. Ej!
Słyszysz to?
Ktoś trą... Ktoś trąbi?
Nie, to są jakieś syreny.
Dobra, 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 wyłazimy z budynku.
Chodź szybko!
Ej, co jest, co jest? Co jest? Ej, normalnie ludzie stąd teraz uciekają! Co jest? Dobra, zawijamy, zawijamy, zawijamy razem! O kurna, ale przypał.
Stary, jak szybko jeździ tornado?
Ale przypał, czekaj. O kurna, widzowie, co? Dawaj, stary, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz tego nie widać, stary, jest za tym blokiem. Jak szybko idzie, zaraz się dowiemy. Stary, nawet ci ludzie uciekają. Obczaj. Ludzie uciekają z miasta.
Ewakuacja, stary, ewakuacja!
Co jest? Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, teraz!
Ej, słyszycie to?
Tornado idzie! Tornado idzie!
Idzie tornado! Patrz tam! To... Ja! Do samochodu!
Trudno!
Ej, ono jest coraz bliżej, nie chcę nic mówić! O kurde, teraz jestem za budynkami! Dawaj, spadamy, spadamy, spadamy! Do domu, nie? Ej, trzeba zadzwonić do Ernesta! Ej, zgubiliśmy je! Ono bardzo wolno chodzi, co jest?
Już go nie znajdziemy w tym!
Ej, to w takim razie dopiero tędy przeszło.
Ej, stary, musimy zobaczyć, czy nasza chata jeszcze stoi!
Ej, jeszcze to niedaleko, dobra, dawajcie, Konrad, dawaj!
Uważaj na cegły, bo spadają! Ludzie się zabakrydowali!
Gdzie? O kurde, mają normalnie...
Stary, mamy przesrane, musimy wracać na chatę, dawajcie!
Ale my nie mamy schronu!
Dobra.
Ale mamy prowiant, zbierałem prowiant.
Oj, dzięki!
Dawaj, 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 dawaj!
Dotarliśmy do naszej willi, już dawaj do schronu. Ogólnie ona ma pięć pięter, więc musimy zbudować bazę gdzieś jak najniżej.
Zamknięte, nie mamy klucza!
Zamknięte!
Jak zamknięte?
Ej, nas, to zamknięte!
Ej, ta burza tu idzie, dawaj, dawaj, otwieraj.
Ale klucz był w tych ruinach!
Jak w ruinach?
No w ruinach zostawiliśmy go tam!
Czekaj, ty ci mi odkleiło już do końca.
No gdzie jest klucz?
Konrad, ja wiem, nie panikuj.
Wejdźmy, ej, może od basenu!
Nie, wejdziemy tędy. Kurde, jaki był kot? Jaki był kot?
Stary, stary, słyszysz?
No to ty...
Szybko, no kobieto, no myśl. Co byś zrobił, jakby szło tornado?
Mam wsówkę, trzeba otworzyć drzwi.
Stary, chodźmy od basenu, tam może być to otwarte drzwi jakieś.
Dobra, dobra. Otworzymy otworzyć drzwi, my idziemy na basen.
Dobra.
Jak chcesz, ci otworzymy.
Widzowie, ogólnie przysięgam, cały czas pogoda pokazuje idealną. Patrz nawet teraz.
Wszystko.
Akurat pokazuje na ten dzień, że leje. Tak to poza tym wszystkie dni są piękne. Dobra, tu jesteśmy w miarę bezpieczni. Lampa. Gdzie budujemy schron? Gdzie budujemy schron?
Jak najniżej.
Musimy się podzielić. Ty bierzesz żywność, ty bierzesz, Konrad, coś do przykrycia się, ty bierzesz... Dobra. Schron! Buduj schron!
Dobra.
Szybko, szybko!
Ale gdzie, ale gdzie mam budować ten
Ogólnie schrony się buduje pod schodami. Tutaj? Nie, to jest za bardzo duża odklejka.
Dobra, mam pomysł.
To jest straszne.
Dobra, dobra, w kuchni pod krzesłami, pod stołem.
Dobra, dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, ja zamykam okna wszystkie. O kurde. Oh no! A, najgorsze jest to, że mieszkamy tutaj w trzynaście osób, chyba. Na tą chwilę nie ma nikogo poza nami, absolutnie nikogo. Przewracajcie ten stół! Dawaj, dawaj, Konrad, wywalaj stół!
Dawaj, dawaj. O! Wow! Ile on waży?
Nie, nie da się, dobra.
Oskar!
U góry zaczyna dach zrywać.
Już? Ale to jest jeszcze daleko! To już tak wije za oknem? Damn.
Dobra, idź po jedzenie!
Dobra, ja biorę jedzenie.
Jest mały problem. Z jedzenia został nam tylko jakiś duży ziemniak i trochę wody. Nie, stary! Nie damy rady. Nie! Stary, to musi nam wystarczyć.
Muszę pić, stary! Tak mi się chce pić, serio!
Nie, stary, to musi nam wystarczyć!
Daj mi na... Nalej mi do buzi trochę!
To musi nam wystarczyć, man! Dobra, słuchajcie, mamy żywność.
A!
Co robimy, co robimy?
No stron, stron, Oskar!
Ja nie chcę.
Oskar, jest dużo więcej jedzenia! Ej, nie płacz, stary, będzie wszystko dobrze.
Nie chcę do Polski, chcę do Polski na mojego komputera.
Nie wrócimy do Polski, wrócimy spokojnie, tylko pomóż Weronice! Dobra, ja idę sprawdzić, jak sytuacja. O kurna, ale ten, wie turbo blisko!
Stary!
O kurna, wyrwałem, wyrwałem okno!
Alan! Alan!
Chowajcie się, chowajcie się!
Co znowu, co z Ernestem Bartkiem Płotem?
Nikogo nie ma!
Gdzie jesteście?
Pod stół wszyscy, pod stół!
Już! Wiktor, dawaj!
Chodź no! Wziąłem komputer, żeby śledzić wiadomości na bieżąco. Dobra, słuchajcie, teraz jesteśmy bezpieczni, mamy sekretną bazę przed tornadem, jako pierwsi na Malcie w życiu.
Ale mi...
Odpalam wiadomości, żeby zobaczyć, czy będziemy bezpieczni już, no nie? Na razie tego tornada nie widać, bo ogólnie w tornadzie jest tak, że te krawędzie zrywają, ale jak jesteś w środku tornada, to jest totalna cisza.
To jest totalna cisza!
I teraz ta cisza jest, więc bardzo możliwe, że jesteśmy teraz dosłownie w samym środku tego tornada, które widzieliśmy. Ej, dobra, na razie nie ma nic o wiadomościach, ale są shortsy na YouTubie, co ludzie wstawiają. Obczajcie to! Pa! Widzisz? O kurde. Ej, i to jest to tornado, które teraz nad nami jest. Czekaj, kolejny.
Ej, na pewno, stary, zobacz.
Patrz na to, czekaj, Oskar. Damn! Czy to się teraz dzieje?
Dobra, dobra, a ile trwa takie tornado?
Ogólnie to sprawdźmy w ogóle.
Ono są, mogą być nawet fazami, że kilka leci i się powtarzają co jakiś czas.
Tak, ogólnie na Malcie tornada są dosyć krótkie. Że jeżeli ono się pojawiło ile z pół godziny temu, tyle uciekaliśmy, to zaraz powinno przejść.
Tak.
Cały czas jest cicho, nie?
Stary, obczaj, czy ktoś może live'a robi z tego.
Mhm.
Live'a?
Ludzie na, są stronki, że na żywo śledzą takie rzeczy.
Ej, ogólnie słyszałem taką teorię, że jak się wskoczy w środek tornada, to można latać.
Konrad, ale żeby, to prawda, ale żeby wskoczyć w środek tornada, to ono ci musi najpierw przeorać, nie?
Stary, widziałeś, ono wciąga gruzy, wszystko? Jak ty byś tam wleciał, dostałbyś w głowę jakimś gruzem czy coś.
Ej, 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 czujecie to?
Zaczęło się!
O kurna! Ej, kładź się na ziemię! Na ziemię! Na ziemię! O kurna! Na ziemię! Ała, moja noga! Ała! A ile to jeszcze będzie trwać? Oskar żyje! Oskar! Oskar! O kurna!
Wszyscy cali!
Konrad!
Cicho!
Konrad, Oskar!
Cicho!
O kurna!
I dobra! Przestało.
Co? O!
O kurna, co to było?
Ej, słyszycie alarmy samochodów?
Tak, alarmy samochodów normalnie, widzowie. Dobra, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd. Ej, dziewczyno, żyjesz? Czy nic nie widać? O kurna, ej, przeżyliśmy!
Stary, wszystko wyje!
Przeżyliśmy!
Na pewno.
Ej, żyjecie?
Wszystko git?
No, e,
Ej, dobra, musimy, musimy iść za...
O kurna, ale grubo! Przeżyliśmy? Ej, wszystko, jest wszystko okej z tobą?
dobra, nie wiemy, czy ktoś jest w tym domu je...
Słyszycie, jak wszystko wyje?
A nie wiem, no.
Tak. Czy w takim razie byliśmy sami tu w domu, czy ktoś jeszcze z nami tu był?
Stary, no nie wiadomo.
Coś z dołu słychać.
Ej, ale przeżyliśmy tornado! Czajcie to, przeżyliśmy tornado!
Ale nie wiemy, czy inni przeżyli. Może zaczniemy szukać.
To prawda.
Dobra, ej, podzielmy się może, co? My pójdziemy na dół, stary.
Tak, my idziemy na dół, wyjdźcie na górę i obczajcie, czy ktoś nie jest pod łóżkiem, czy... Kurde, czy nie potrzebuje pomocy, czy coś się nie zawaliło, nie?
Właśnie, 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 dobra.
Dobra.
Bartek, miło!
Chłopaki! Żyjecie? Ale jest numer...
Stary, patrz! Wszystko rozwalone jest w ogrodzie.
Ale zobaczcie, jaka jest w ogóle momentalnie inna pogoda. Znaczy, w kamerze to wygląda jak błękitne chmury, ale to są po prostu tak czarne chmury.
Stary, obczaj, jak nam nawet stół nam wywaliło.
O kurna!
Zobacz.
O co? Stary, bo ja właśnie słyszałem, że coś walnęło, ale nie wiedziałem, że to to.
Stary, przecież wszystko tu musiało latać.
O człowieku.
Stary, wszystko powywalało.
Stary, czy to jest... Dosłownie napękły te chyba szyby. To?
Słyszysz? Coś się zapada jeszcze?
Tam się coś... Nie, tak jakby dźwig chodził. Daj, idźmy z drugiej strony, z drugiej strony idźmy.
Albo, to może kogoś ratują?
Tak. Man, no ogólnie widzowie wiem, że to nie robi jakiejś dużej różnicy, ale wszystko, co było ruchome na naszym ogródku, po prostu wyleciało i latało. No to jest grube, ale czy tu na pewno nikogo nie ma? Bo ogólnie widzowie, w naszym domu jest bardzo dużo rzeczy i przejść, o których nie znamy. Na przykład ja nie wiem, jak tam zejść.
Stary, tam jest jeszcze jedno piętro niżej.
Ja nie wiem, jak tam zejść. Tam się nie da zejść. O, stary! O kurna. Obczajcie to!
Cały budynek, dosłownie jak w tym opuszczonym mieście.
Cały budynek!
Całą chatę, stary!
Komuś zerwało normalnie cały blok.
Jakim cudem naszej chacie się nic nie stało?
Chodź, dawaj tam. Nie mam pojęcia.
To przeszło dosłownie obok.
Czyli musiało przejść dosłownie obok nas.
Ej, dobra, chłopaki mogą jeszcze być na samym dole.
Dobra, a Weronika, Konrad, macie coś?
Konrad, chodź, sprawdzimy, czy w pokoju montażystów.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale widzisz to?
Jest? Nie, nie ma kogo.
Ale widzisz ten syf? Wszystko rozrzucało to tornado.
Porozwalane.
Dobra, może są pod łóżkami. Tutaj nie ma nikogo.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu? Nie no, tutaj, tu nikt by nie wszedł.
Halo? To gdzie oni się schowali przed tornado?
Nie wiem, dobra, lecimy dalej.
Ej, słuchajcie!
Co jest?
Basen na dole jest cały rozwalony.
Co ty mówisz?
Wszystko.
A patrzcie na pokój montażystów! Wszystkie ciuchy są porozwalane.
Ale tutaj zawsze takie tornado przychodzi.
A...
Tak, to normalka.
Dobra, chodźcie wyżej.
Cicho, cicho, cicho. Syreny przestały wyć, ale cały czas coś stuka.
Słyszycie, słyszycie muzę?
Muzykę?
Ja słyszę muzę.
Na dachu.
No.
O.
O kurna, dawaj, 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 dawaj.
Chodźmy to sprawdzić.
Ej.
Chodźcie, chodźcie szybko! Ej, tam ktoś jest!
No.
Czy wy widzicie to samo, co ja?
Chłopak.
Ej, chłopaki! Co jest?
Co wy robicie?
Co wy... Przecież...
Żyjecie?
Ej,
To było...
Wszystko dobrze?
wy to przeżyliście?
Stary, taka trąba powietrzna tak robiła. I my patrzyliśmy, stary, latało wszystko.
Chwila, wy...
Cegła obok twarzy, w Miłosza raz pierdyknęło normalnie. Zemdlał, stary, a ja mówię, masz chipsa, ziomal.
No.
Patrzymy, budynek zdemolowany. Pizzę sobie owaliłem przy spektaklu. Mega dobre.
Chwila, wy cały czas tu byliście?
Szacun, bo ogólnie my pojechaliśmy na opuszczone miasto i to tornado nas aż tutaj goniło. No i myśleliśmy, że jesteśmy sami. Ej, a gdzie jest reszta w takim razie?
A, e, Bartolo to tam latał w tej trąbie powietrznej.
Co?
Tak. Bartolo! Dobra widzowie, także to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście i do następnego odcinka na Malcie. Elo!
Ej, tam już tsunami idzie!